Cześć! Pokażę wam dzisiaj. Tak nie. Ale. A może zrobimy to tak. Zapraszam. Poszły konie. 16 km. Oczywiście poranny szczyt. Chyba w lewo będę mógł pojechać. <coughs> Zapal sobie. Dobra, zaraz. Glovo ciśnie ze śniadaniem. Ha. Dobra, niech jedzie. Co z nami będzie, gdy się spotkamy na zakręcie? No nic, no miniemy się i pojedziemy sobie dalej. Trzeci taki jedzie z przeciwka, to chyba nie będzie takiej tragedii. Bognor Regis. Analizowałem tę drogę wczoraj przez jakieś 3 minuty i wydawało się wszystko ok, ale zobaczymy. Myślę, że będzie dobrze. Welcome to Climping! Please drive careful. Dobra, to idę środkiem. Ała, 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 ała. Ojej. Tam oczywiście cisnął się jeden, ale... Jakbyście się wybierali kiedyś do Bognor Regis w południowej Anglii, do tego resortu, bardzo przyjemne miejsce na spędzanie czasu z dziećmi. No, wiozę tam ślizgawkę do basenu taką. Podobno bardzo fajne miejsce. Poczytajcie sobie o tym miejscu. Może ktoś z was się skusi, żeby nawiedzić to miejsce. A, trochę prostej. <laughs> A oni stoją to w kolejce po cukier? <laughs> 5 km! Fulham Bogor Ready Seaside Resort. Chyba dobrze jadę. <laughs> Ile radości czerpiesz z wykonywania tego zawodu? Nieograniczoną! <laughs> Przez Kleksa do celu. Tesco Express. Jak u nas Żabka. <laughs> Dobra, póki szeroko jeszcze tego chłopoczka. 2 km. Nie będę się cisnął, bo... Kurwa, ale tu się ciśnie się pany. Mówiłem, żeby środkiem jechać. Pewnie się zastanawiam, gdzie on kurwa jedzie? 1,5 kilometra. O, widać już. Łupińsk, to jest to. To jest to. Tylko ja chyba od drugiej strony zajechać, bo tu raczej nie. Bo sobie przeglądałem mapy przez 3 minuty i tak wyszło mi, że tam od tamtej strony jakoś będzie mi to lepiej. W sensie od tej strony.
Because it makes no attempt to be great, it is therefore
Day visitor. No jestem dziennym wizytorem, no. <laughs> A najwyżej się zrobi jakiego fifloka, się odwali i tyle.
Because it makes no attempt to be great, it is therefore extremely great.
Live.
It is therefore extremely great.
Czy ja tu się wyrobię?
Jakoś poszło. Po chodniku trochę, ale poszło. To tu. Niby. Tam dalej to już jest morze. Dobra, od prawej strony trochę się zadam. Tu się kogoś zapytam i wytłumaczą mi, co i jak dalej. To póki co na razie. No jednak to nie jest ta brama. Muszę stąd wyjechać. Muszę cofnąć, bo tam nie zawrócę. To nie tu. Kurwa, pomyliłeś się. Chłopaki się zebrali i pomogą mi wycofać. Jeden stoi na ulicy, drugi tu. Także nie będzie chyba źle. Nie widzę. Nie widzę cię. Thank you very much. Okej. Nie wiedziałem, że tak dużo miejsca jest. Mocno podciąłem. <laughs> Jednak to jest ta pierwsza brama, którą tam mijałem. To będzie? Będzie? Nie wiem. I co? To tu? Tu. Sylwek lubi takie zabawy. Ale jak tu wjadę, to nawet nie wiem, czy ja tam wykręcę, czy nie wykręcę, ale... <laughs> Welcome to Butler, dobra. Meine Trans. Dobra, meine Trans. Aha, dzień dobry.
Dobra, to ja tu na razie stanę za tą policją i się dowiem. I się wywiem. Pani przeskrobała coś nieładnie. <clears throat> Tam coś się robi. Tam już coś rozładowywują. Dobra, muszę stanąć na chodniku. Jak go skończą, to jeżdżą, chłopaki budują. Tylko nie wiem, do którego mam tam iść. Splash. I do tego splasha pewnie. To się buduje. Rozbudowywuje. Oj. Także tego, no. Dojechałem, muszę poczekać. Teraz kombinuję, jak tamten ma wyjechać stamtąd. Się tamten. Jak on ma stąd wyjechać? Ja będę miał ten sam podobny problem. Żeby tam cofnie sobie, tam, no, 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 tak, tak, tak. Że niby tu. Nie wiem. Nie wiem. Później się trzeba będzie tym martwić. Na razie to jest problem wtórny. Tu i do tyłu i tam, no. Tu, tam, tam i tam. Ja pewnie muszę mu trochę cofnąć. Nie ma to jak polawirować sobie między osobówkami. Yeah! Jedni na wakacjach, inni w pracy. Okej. Ja im się muszę ustawić na lewą stronę.
Yeah. Turn around.
You need to turn round anyway, don't you?
Okay, turn around. Yeah.
Turn round now.
Yeah.
Take it off.
Okay. Tak, to ze wszystkich sił starałem się tu pomagać.
Whereabouts is it on that side then?
On this side.
Oh, it's that side?
Yeah.
Oh, fuck me. I thought it was... Oh, right. Okay. I thought it was the other side. That's why I spun you round first.
<laughs>
Right. Don't worry about it.
Okay, I can open the right side, yeah, no problem.
Yeah?
Yeah. <laughs>
If you stop where it is up there.
Yeah?
Yeah?
Is okay?
Yeah, yeah.
Okay.
Which way have I got to unload it? From this side or that side?
Loading back door.
Oh, back door?
Yeah.
Oh, okay, yeah.
<laughs>
Push forward then.
Ale oni są tam. Wcale mu nie zazdroszczę te roboty. Korsę by przestawił. Tam jeszcze jest Corsa i z tyłu tam. Jeszcze ci podjadę do przodu. No i się okazuje, że to jest tu, ale to nie jest tu, bo to może być tam albo tam. No. To za chwilę ma się okazać gdzie. No tak. A tam coś jeszcze jedzie. Z delivery. Za chwilę się okaże, że będę musiał się znowu przestawić gdzieś. Od rana masa ludzi tu. Hotele są. Mają blisko tu niektórzy. Cyrk chyba to jest jakiś albo co, nie wiem. Co to wam poopowiadać, no. Jesus. Ona nie ma majtek. Dupę jej widać. Było. Oczywiste dostawy nie muszą być zawsze oczywiste. <laughs> Ktoś ma przyjechać i wskazać, zaprowadzić mnie na miejsce <clears throat> rozładunku dwóch palet. Zjeżdżalni do basenu. To czekamy. Przerwa na pićku. Dobra. Już wiem, gdzie mam jechać. Mniej więcej. <laughs> Kuracjusze w hotelu wypoczywają na balkonach. O, i tu w prawo. Uwaga na daszek. Ktoś tu przyhaczył coś chyba. Okej. Tyle z dwoma paletkami, kurwa, zachodu mam. Fajny był to transport. Nawet przejmował. Jeszcze zjeżdżalnia. Dobra, jeszcze stąd wyjechać jakoś.
Could you go back the way you came? Back that way, yeah?
Yeah, okay, thank you very much.
Nice one. Yeah, you do.
Nie, po krawężnikach mowa nie jeździ. A ja mam dwie lewe ręce. Puścić. Thank you. Cheers. Bye.
Dobre wieści mam już. <laughs> Powrót z Belgii do domu. Także do portu wracam. Aj. Teraz muszę sygnaturę znaleźć na A27 i Ogniszynio! Jak to mieli John z ściganym? Tędy przyjechałem? Nie wiem. Także po małych tam perturbacjach związanych z miejscem docelowym tych dwóch palet udało się rozwiązać temat i co? Na razie. Na prom! Jazda! Powtórka z rozrywki.